Wchodzisz na stronę, wszystko wygląda świetnie, ale gdy zaczynasz ją eksplorować, nie możesz znaleźć tego, czego szukasz. Klikasz, przewijasz, szukasz i nic. To właśnie architektura informacji, a dokładniej jej słabe oblicze. Dobrze zaprojektowana jest niedostrzegalna. Użytkownik intuicyjnie wie, gdzie kliknąć, gdzie szukać informacji i jak dotrzeć do celu. Jeśli jest źle zaprojektowana, to pierwsza rzecz, którą odczuje. Architektura informacji to organizacja treści i sposób projektowania strony, tak aby użytkownicy mogli szybko i bez wysiłku znaleźć to, czego potrzebują. To dobrze zaplanowana nawigacja, przejrzysta hierarchia treści, trafne etykiety i sprawny system wyszukiwania. Dla biznesu oznacza to większą konwersję, lepsze wyniki w wyszukiwarce, mniejszy współczynnik odrzuceń i nawet mniej pytań do obsługi klienta. Dla użytkownika wygodę, płynność i efektywną realizację swojego celu. Dobra architektura informacji to klucz do sukcesu każdej strony internetowej i aplikacji. Jeśli użytkownik może działać intuicyjnie, chętnie podejmie decyzję, na której Ci zależy. Czy Twoja strona internetowa jest dobrze zaprojektowana? Jeśli masz wątpliwości, to może warto sprawdzić to audytem.